Serdecznie witam wszystkich hodowców. Kolejny dzień na mojej hodowli. Przed lotem, który miał się odbyć w sobotę sto trzydzieści kilometrów Sulechów, ale wczoraj na zebraniu yy, żeśmy stwierdzili, że chyba pogoda na sobotę się zmienia i trzeba będzie lot przełożyć, ale jako prezes od spraw lotowych yy, podejmę dopiero decyzję dzisiaj do dwunastej po aktualizacji map pogodowych, żeby nie zrobić byka. A więc na trening dzisiaj nie pojechałem. Robię oblot samicą koło domu. Pierwsze latają, zaraz będziemy je wołać. Trzeba będzie wszystko przemienić, ale to dopiero mówię, podejmę decyzję o godzinie po dwunastej, gdzie się zrobi aktualizacja map, żeby nie zrobić byka na pierwszy lot, nie pojechać i nie stać tam nie wiadomo ile czasu. Myślę, że funkcja prezesa do spraw lotowych oddziału, którą pełnię, nie jest fajną robotą, ale też e, trzeba dbać o wszystkie gołębie z oddziału, dlatego dla mnie e, na takiej funkcji powinien być hodowca z oddziału, który leci na najwyższym poziomie i ma najlepsze gołębie, bo taki prezes zawsze dba o swoje gołębie, a jak i o swoje, to dba o inne. A jeżeli są prezesi, e, którzy wkładają jeden, dwa razy, trzy razy na lot i nie mają o tym w ogóle pojęcia, to później zdarzają się loty katastrofalne. A niektórzy jeszcze podchodzą do tego tak, a niech lecą, dobre przetrwają. To przecież nie chodzi o to. Kupujemy takie drogie gołębie, hodujemy od młodego, a później jedna głupia decyzja i od razu jest bomba. W tamtym roku mieliśmy loty też na młode. Miałem taki jeden późny start. E, wszyscy w koło już puścili gołębie, naciskali mnie koledzy, czemu nie puszczasz, ten oddział już puścił, czemu nie puszczasz, Dominik, co ty robisz, już czternasta. Wypuszczaj te gołębie, inne oddziały puściły, ale ja tutaj jestem prezesem i ja tutaj e, zarządzam tym wszystkim. Ja sprawdzałem pogodę, siedzę w tym od rana do wieczora, w taki dzień sprawdzam na kilku stacjach radary, czy będzie można puścić. Wszyscy puścili, były wszędzie bomby, a u nas był lot, idealny lot, bez strat, dziesięć piętnaście minut konkurs. I o to właśnie w tym chodzi, żeby odpowiednia osoba była na odpowiednim stanowisku i myślała. Myślała, koledzy, bo mówię, nieraz jeden błąd, samice dosuwają, nie są, nieraz jeden błąd i jest koniec. Samice dosuwają, super, speed od razu działa, dzisiaj już.
Nic to nie zmienia, że lot y, przełożymy na, na niedzielę, bo podawanie e, speeda, czym dłużej go podajemy z tygodnia na tydzień, tym daje lepsze efekty, bo więcej czerwonych krwinek narasta. To nie ma tak, że go podamy i gołębie się wypalą i na dany lot nie będzie. To czym dłużej to podajemy, tym, tym lepiej to działa. Zobaczcie, jak zasuwają. Tutaj sąsiada niżej, a do góry moje dziewczyny maszerują. Pięknie chodzą. Na speedzie, takimi zygzakami jak pszczoły. I to widać formę. Ktoś tam pisał, że szykuje gołębie jak na pincetkę. E, to nie jak na pincetkę, ja zawsze tak szykuję. Naloty młode szykuję podobnie, że, że tam, Boże, jak ja czytam tych ludzi, którzy piszą, że na taki lot do pełna karmę, że, że, <laughs> że piszę głupoty. No przecież to jakbym chciał kogoś oszukiwać, to bym nie nakręcał wam tych filmów i nie pokazywał, jak ja to, jak ja to wszystko robię. Nie mam w, nie mam w tym żadnego celu, żeby kogoś oszukiwać, tylko żeby pokazać. Zobaczcie, jak pięknie maszerują. To jest, wchodzą w rytm gołębie, zawrót i dzida w drugą stronę. Także tak to wygląda. Jak macie pisać takie głupoty, jak wrzucę coś tam na, na Facebooka, na moją stronę Mistrzowska Hodowla Rodziny Palarskich na Facebooku, zapraszam wszystkich do polubienia, wtedy będziecie na bieżąco, tam wrzucam też różne informacje. To nie piszcie takich głupot, ale to mądrzy ludzie nie piszą, to piszą jakieś, nie wiem, łby bez pojęcia. Ci, co chcą wyciągać z tego dobre wnioski, to wyciągają. Dobra, przyszły samice, latają pół godziny. Starczy z nich, powołamy je. Nie ma sensu, żeby się forsowały, bo jest zimno. Jak zwykle trochę konopi na klapę i jedziemy. Dzisiaj trzeba będzie zrobić inaczej karmienie, bo jak przełożymy ten lot, jak przełożymy ten lot, to damy już rano czystą wodę i lekką karmę. Dalej.
O, pięknie. Są nauczone jak na gwizdeczek. Widzieliście, wczoraj karma dosyta, a ptaki słuchają jak. Dalej. Idź, idź do środka, idź. No. Dobra, zaraz wypuścimy samce. Pokarmimy to wszystko lekką karmą, damy czystą wodę. Trening przełożę najprawdopodobniej na jutro rano, bo chciałbym, żeby przyleciały i się spotkały. A dzisiaj, dzisiaj to by był za długi czas i mogłyby tęsknić. Także tak to wygląda. Chodźcie, chłopcy. Dobra. Część poszła, część jeszcze w środku siedzi. Trzeba je wygonić. O, konopia sfutrowana. No elegancko. Dalej, chłopaki. Poszły. Od razu z automatu przygonimy samicę. Gdzie jest moja klamka? Dzisiaj już nie było wejścia na cele, drzwi zamknięte, tylko na korytarzu. Bo już trzeba włączać im zmysł tęsknoty. Hop! Dalej. Gdzie mój kijek? Idziemy. Do siebie, raz. Do siebie. Dalej, dalej, dalej. Jak nie mam kija, to już nie reagują. Do siebie. Tak jak mówiłem, kij na nie działa jak płachta na byka. Jest chłodno. Nie czekają z karmą, od razu im damy małą daweczkę.
Bez żadnego dodatku. I leciutko, leciutko dzisiaj. No bo jak mamy zmienić ten lot, to wodę dostaną czystą. Tu jeszcze trochę mam, trochę dosypię czystej karmy. O, jak widzicie. Na leciutko, na leciutko, no bo jak będzie zmiana, to trzeba troszkę tą formę przytrzymać, żeby wybuchła w późniejszym dniu, czyli o dzień przesunąć. No jest to czarna magia z tym karmieniem, ale trzeba to pojąć. Metodą prób i błędów zapisywać. Czyli dostaniecie po dziesięć deko, dwa kubeczki i troszkę na trzydzieści gołębi. A później pomyślimy, co zrobimy wieczorem. Jak pokarmimy, poobserwuję jeszcze pogodę. No widzicie, jeden dzień i zmiana. Z tego, co na mapach widzę, no to sobota może się uda, może się nie uda, ale lepiej wcześniej zareagować, obserwować to wszystko. No mówię, jako prezes muszę podjąć dobrą decyzję. Staram się to robić jak najlepiej, bo tak jak mówię, są tam moje gołębie, które nie kosztują pięć złotych i nie robię tego wszystkiego, nie hoduję, nie łączę specjalnych łączeń, żeby na jednym locie przez głupią decyzję stracić albo żeby był ciężki lot, choć nieraz się tak zdarza, ale zawsze na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wstrzelę się między frontami albo, albo uda mi się wypuścić, że tak na przykład jak z tymi młodymi tyle oddziałów miały bomby, ja czekałem, wstrzymałem, puszczałem i mieliśmy super loty, naprawdę, bez strat. Także mam nadzieję, że funkcję swoją pełnię dobrze w tym oddziale i oby każdy taką pełnił, bo tak jak mówiłem, start gołębi i dobre wypuszczenie to owocuje. Nie sztuka zrobić bombę i wygubić ludziom gołębie, przy których się pracuje cały rok, prawda? Dlatego tutaj trzeba odpowiednią osobę, tak jak mówiłem, najlepiej tego, kto najlepiej lata i ma najlepsze gołębie, bo on nigdy nie da zrobić krzywdy swoim gołębiom, ani czyimś. A jak i swoi, to i ty od razu Wszystkich gołębie. O, ptaki maszerują, widzicie, moje samce starają się nigdy nie łączyć z innymi, tylko zawsze gdzieś tam obchodzą. A, już się stykły, ale one zaraz się oddzielą i pójdą osobno. No pomyślimy. Ciężki dzień, nie lubię podejmować takich decyzji. Już zawsze przez to spać nie mogę, no ale to taka jest funkcja prezesa od spraw lotowych. A jeżeli się puszcza dobrze gołębie, to nikt nas nie pochwali. A jeżeli się zrobi raz błąd, to już wyzywają ten taki, ten taki. Źle wypuścił, to tamto. No ale nie ma co się przejmować, tylko mówię. Dobra koledzy, naszykujemy samicom wodę, bo one więcej nie dostaną żarcia. Dzisiaj rano tylko trochę i lekkiej. Woda czyściutka. Nie będziemy żadnego dodatku dawać. A to już mają full na cały dzień. Czyściutką. Nie ma co też przesadzać, bo lot, nawet jak przełożymy na niedzielę, to widzę, że zapowiada się z wiatrem. Niech już te pogody wrócą normalne, bo przecież nic nie idzie zaplanować. Ten, roz-, ten rok jest jakiś strasznie dziwny pod względem pogodowym. Zmienia się wszystko. W jeden dzień pokazują tak, na drugi dzień już tak. Siedzę, ile czasu poświęcam, żeby siedzieć, obserwować pogodę, żeby nie zrobić błędu. Pojadły? Pojadły. Zjadły? Zjadły. Macie czyściutką wodę. A, i ostatnio koledzy też na filmie którymś, gdzie wywoziłem wtedy gołębie na trening. Dobrze, że to zauważył wczoraj mój kolega, pan Roman Reszelski.
Zauważył to, że na jednym zegarze były gołębie ósma ileś, a na drugim dziesiąta. Ja po prostu jadąc na trening nie skasowałem treningu innego, tylko tu było ósma ileś, a tu była dziesiąta ileś. Nie zauważyłem tego, ale dobrze, ludzie są spostrzegawczy, zaraz zobaczyli, mówili mi, no ale co, to już nic nie zmieni, to tylko trening. No ale wiadomo, zaraz znajdą się tacy, co powiedzą, że coś kombinuję, no bo czekają tylko niektórzy, czekają, żeby tylko zrobić błąd, pośliznąć się, żeby człowieka zgnoić, dojechać. Uff, ja nie wiem, ja nie wiem dlaczego ci hodowcy tacy są. Zamiast cieszyć się. Pamiętam, jak lotowałem w Niemczech u Blankerca. Jechaliśmy, a mieliśmy na przykład dziesięć piętnaście pierwszych. Jechaliśmy na, na punkt. Wszyscy stali, gratulowali. Gratuluję. Erste Preis gemacht, super. Od razu się szło do baru, piwko, yy, kuchen się zjadło, kawę się wypiło, ciasto się zjadło, kawę się wypiło. Przychodzili po zegary, była komisja, robiła, przynosili fajnie, bajerka o gołębiach. A u nas, jak się zajedzie na punkt, a ma się dobrze, o, już nakoksował, już to, już tamto. Zawiść ludzka nie zna granic. Niektórzy są w porządku, niektórzy już... Ja nie wiem, to jest tylko nasz sport. Bawimy się tym. Powinno być fajnie, grille, integracja hodowców. Wytłumaczyć, powiedzieć młodym, żeby to zachęcać do tego sportu, a nie zniechęcać. Także koledzy, co? Pokazałem wam rano, co zrobiłem. Samce polatają. Nie będę kręcił dłuższych filmików, bo później nie wszystkim chce się oglądać. Ale mniej więcej wiecie, tak jak mówię, lot prawdopodobnie przełożymy na niedzielę. Także trening się nie odbył. Polecę z nimi jutro rano, żeby się spotkały. Zimno jest. Bardzo zimno. Dzisiaj znowu było na minusie, woda zamarznięta na, do, na, na tym, na tarasie. Widać, jak te gołębie od razu. Chyba włączę im zaraz ogrzewanie podłogowe, żeby je trochę doprowadzić do formy. Żeby trochę ocieplić, żeby złapały, bo później też takie przejście będzie z zimnego w ciepłe, to też gołąb reaguje, a tak już je trochę do tego przyzwyczaję. Także koledzy, no co, pozdrawiam, dobry lot, łapa w górę, subskrybujemy kanał, zapraszam również do polubienia mojej strony na Facebooku Mistrzowska Hodowla Rodziny Palarskich. A jak komuś się tam coś nie podoba, to nie pisać głupot. Nikt, nikt, nikt tam nie musi wchodzić i oglądać. Kto chce, to ogląda. Korzysta z porad. Kto nie chce, to, to nie musi. Pozdrawiam i dobry lot. Idę wołać samce za chwilę.